Gdy miałam siedemnaście lat, regularnie sypiałam z moim pedagogiem szkolnym. Miał trzydzieści osiem lat, żonę, dzieci, a ja wierzyłam, że to miłość. Nazywał mnie uroczą i kazał zakładać spódniczkę, gdy przychodziłam go odwiedzić. Dawał mi też dużo prezentów, na przykład bransoletkę na znak miłości. Pewnego dnia przyjaciółki zaproponowały, żebyśmy obejrzały razem film i zaprosiły mnie do siebie. Ku mojemu zaskoczeniu film był o szesnastolatce i jej ojczymie. Facet prawił dziewczynie komplementy i był wobec niej bardzo nachalny fizycznie. Oglądanie tego było bardzo obrzydliwe. Potem zobaczyłam, jak uśmiecha się, ciesząc się jego uwagą. Zrozumiałam, że ona nawet nie wie, że jest manipulowana, nie tylko raniła swoją matkę, sypiając z jej mężem, ale też niszczyła własną przyszłość. W końcu sytuacja wymknęła się spod kontroli i zaszła w ciążę. Facet natychmiast ją zostawił i wyparł się wszelkiej odpowiedzialności, więc jej życie zaczęło się rozpadać. Wtedy zaczęłam wymiotować, bo zdałam sobie sprawę, że jestem taka sama jak dziewczyna z filmu. Dostałam ataku paniki, bo nie wiedziałam, co robić. Ale przyjaciółki przytuliły mnie i uspokoiły. Powiedziały, że pokazały mi ten film, żebym przejrzała na oczy i że teraz chcą pomóc mi dochodzić sprawiedliwości. Przez następny miesiąc zbierałyśmy dowody przeciwko pedagogowi szkolnemu i w końcu go zgłosiłyśmy. Próbował zrzucić winę na mnie, mówiąc, że go uwiodłam, co naprawdę otworzyło mi oczy. Teraz odsiaduje siedem lat więzienia i stracił prawo wykonywania zawodu.